Serdecznie zapraszam na intensywny kurs Perio, który pozwoli zarówno na rozpoczęcie pracy z pacjentem periodontologicznym, jak i na usystematyzowanie posiadanej już wiedzy. Odpowiem na pytania, kiedy wdrożyć leczenie chirurgiczne, który pacjent takiego leczenia wymaga, a którego należy tylko obserwować. Pomogę również w stworzeniu własnych algorytmów postępowania u pacjentów z chorobami przyzębia. Zapisy na good tooth kropka p l. Serdecznie zapraszam, do zobaczenia.